Czy wiecie, że w Wielkiej Brytanii nazwano mnie doktor Niteczką? To ja wprowadziłam nici liftingujące do Wielkiej Brytanii. Nie pytajcie, jak mi się to udało. Wtedy Wielka Brytania dziesięć piętnaście lat temu była bardzo konserwatywna, jeśli chodzi o medycynę estetyczną. Były tylko dostępne leczenie przeciwzmarszczkowe, kwas hialuronowy i może jakieś peelingi. I to koniec. Więc jak pojawiła się Polka, która przywiozła ze sobą niteczki i zaczęła tymi niteczkami haftować twarz albo i ciało, to wzbudziło duże zainteresowanie. I tak stworzyłam nieinwazyjny lifting twarzy i szyi nitkami. Czym jest taki lifting bez użycia skalpela? Wprowadzam pod skórę bardzo dużo nitek, które układam i modeluję, tworząc taką konstrukcję. Konstrukcję pod skórą, która absorbuje nadmiar skóry, wytwarza nowy kolagen i liftinguje wszystko do góry. Pewnie znacie kogoś, kto chciał mieć lifting chirurgiczny. To zawsze wielka decyzja w życiu, żeby poddać się zabiegowi operacyjnemu. W tej chwili, ponieważ są dostępne nici, to już nie jest taka wielka decyzja. Sama nitka znajduje się w igle lub w kaniuli, którą się wprowadza, tak jak ukłucie. To mój ruch ręki powoduje, że ta nitka się układa w pewien sposób, a tym ruchem modeluję twarz, czyli na przykład wyszczuplam linię żuchwy, podciągam skórę, by wytworzyć naturalny policzek, liftinguję linię brwi, wyszczuplam podbródek, naciągam e, skórę na szyi. Te nici muszą zostać pod skórą od sześciu do ośmiu miesięcy. To są normalne nici, takie jak dawniej chirurdzy używali do zszywania ran. Troszkę zmodernizowane, można powiedzieć, bo tamte nici rozpuszczały się po trzydziestu dniach, a te, które używamy do liftingu twarzy, one muszą dłużej stymulować nam ten kolagen i one są pod skórą od sześciu do ośmiu miesięcy. Po tym czasie rozpuszczają się, a w miejscu nici zostaje nam kolagen. Te niteczki pokrzyżowane tak jakby gazę mieć pod spodem, tak jakbyście gazę nałożyli na policzki i ona jak wyschnie, to też nam podliftinguje skórę. W ten sposób robimy lifting twarzy. On jest przeznaczony dla osób, które mają problemy z wiotką skórą, z brakiem jędrności, z opadającymi chomikami, bruzdami, zmarszczkami, podwójnym podbródkiem. Jeśli ktoś ma problem z opadającą brwią, kurzymi łapkami, workami pod oczami, drugim podbródkiem, nieprawidłową linią szyi, jeśli mamy zbyt asymetryczne lub bardzo wąskie usta, też mogę wymodelować tą linię ust tego kupidyna tutaj. Jeśli ktoś ma za długi nos, to można go czubek podnieść, zwęzić i wyprostować. To wszystko jest nieinwazyjnie. Wprowadzamy igłę pod skórę, wyciągamy i nitka zostaje pod. Ona sobie tam pracuje. Do nas należy to, by dostarczać jak najwięcej nawodnienia, by nasz organizm mógł produkować ten kolagen i tą elastynę. Chronić przed słońcem, by nie było przebarwień. Nie dotykać miejsc, gdzie były wstrzyknięte nitki, żeby nie skubać czasem, nie drapać i nie zainfekować miejsca wejścia czy tej końcówki tej nici. Czasami zdarza się, że końcówka, szczególnie na początku, zaraz po zabiegu, że końcówka nitki dotyka gdzieś skóry albo mięśnia i to jest taki jakby prąd elektryczny drażnił nas na może jedną sekundę. Nie jest to nic bolesnego, natomiast no, każdy się zastanawia, co to było. To mija po kilku tygodniach. Po okresie trzech miesięcy zawsze zapraszam mojego pacjenta na konsultację, żeby zobaczyć, czy ten lifting idzie bardzo symetrycznie, czy idzie bardzo pięknie po lewej stronie i po prawej, bo czasem tak jest, że pacjentka śpi na jednej stronie i nie myśli o tym, że sobie mechanicznie ciągnie tą skórę w dół lub w górę i nagle się okazuje po tym liftingu, że ta jedna strona poszła dużo lepiej niż ta druga. Ale jeśli ona to ćwiczy ten ruch w górę i w dół przez osiem godzin w nocy, no to to nie jest dziwne dla mnie, że ta jedna strona może być troszkę inna niż druga strona. Zalecany jest taka poduszka, wiecie, jak się lata samolotem, mamy taki rogal, można na tym rogalu spać przez pierwsze tygodnie, albo po prostu skręcić ręcznik na taki wałek, ułożyć w koło szyi, po to tylko, żeby nie przygniatać skóry twarzy i nie ciągnąć ją w jedną czy w drugą stronę. Te nitki muszą wyprodukować kolagen, te nitki kolagenu. One muszą nam liftingować w odpowiednim kierunku, w tym, w którym ja te nitki założyłam. Więc jeśli mechanicznie je ciągniemy w innym kierunku, to możemy się spodziewać po trzech miesiącach, że jedna strona może być troszkę bardziej niesymetryczna. Czy taki zabieg boli? No i tutaj w zależności od tego, jaki mamy próg bólu.
Jedne osoby mówią, że kompletnie nie boli, nawet są w stanie usnąć i chrapać w czasie zabiegu, a drugie osoby mówią, że w skali od zera do dziesięciu, gdzie dziesięć bardzo boli, to jest okolica dwa, trzy do czterech maksymalnie. Jeśli miałabym odpowiedzieć, czy boli, czy nie boli, jest odczuwalne, jest dyskomfort, to nie jest kompletnie bezbolesny zabieg. Dla części może to sprawić niespodziankę, że jest bezbolesny, ale nie dla wszystkich. Natomiast jest on bezinwazyjny i z niewielkim czasem rekonwalescencji. Dlaczego? Ponieważ wkuwając igłę musimy się liczyć z tym, że może być jakiś siniak. A jak szybko siniak znika? Sama najlepiej wiesz. Twój siniak może zniknąć w ciągu trzech dni, a może być tak, że nawet zostanie na dwa tygodnie. Dajemy takiemu pacjentowi do domu pewne maści, e, zalecamy światło L E D ów, jeszcze inne rzeczy, które pomagają jakby zabezpieczyć, by te siniaki się nie pojawiały, a nawet jeśli się zdarzy jakiś mały siniaczek, to żeby jak najszybciej on zanikł. Dużo pacjentek pyta mnie, czy mogą nałożyć makijaż zaraz po zrobieniu e, liftingu nićmi. Moja odpowiedź jest w tym samym dniu nie, bo nie chcemy zainfekować tych miejsc, gdzie dopiero co nić była wprowadzona. Więc na następny dzień, po dwudziestu czterech godzinach, proszę bardzo, make-up wskazany. Nie wolno tylko przez cztery dni chodzić do sauny, do basenu, żeby nie zainfekować tych miejsc wkłuć. Na dziś dziękuję i zapraszam następnym razem.